Ech, ale piękny poranek, jak każdy. Zróbmy to, co robimy codziennie. Najpierw chodźmy z moją super koleżanką się wykąpać, bo ona śmierdzi trochę. No, chodź się wykąpać. Wchodź tam. Dobra, idziemy się wykąpać. No, jeszcze trochę śmierdzę. Ej, dobra, co robimy następne? Najpierw trzeba zobaczyć, czy nikt nas nie okradł. Nie, nasze cenności tutaj są. Tutaj na skrzynka. Tutaj jakiś syf postawiałem. Miałem trochę, to postawiłem, po co mi to? Nie da się tego zjeść. Załóżmy sobie zbroję. Weźmy sobie kilofy i te łopaty. Dobra, mamy 4 łopaty i tutaj 4 kilofy. Dobra, lecimy. Owca się pali. Jedna tylko się pali? Czemu owca się pali? Nie wiem. Wejdźmy do owiec i je oczywiście musimy je ostrzyc, bo owce trzeba ostrzyc. Trochę to zajmie pewnie. Wyrywają się. To są uroki grania w Minecrafta. Może tak, jakbym je tak obcinał tak mocno. Dobra, jedną obciąłem, drugą obciąłem, trzecią obciąłem i czwartą obciąłem. Super. Co robię następne? Chodźmy może... Może chodźmy wykopać diamenty. Kopmy się może. A przy domku się wkopiemy. Raz, dwa. Kopiemy. Musimy kilofem wykopać stone'a. Kopiemy. Muszą być diamenty. <gasps> Diamenty! Wykopmy je łopatą, może więcej wyleci. Dobra, jeden diament, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty i dziesiąty. Wow, 10 diamentów. Czemu wypadło mi tylko 6 diamentów? A teraz mam 10 diamentów. Nie wiem, to się zgliczowało chyba. Podbudujmy się tymi blokami diamentów. Dobra, musimy to schować teraz do naszych cenności.
Dobra, schowajmy to do cenności i zbudujmy portal do nieba. To będzie dobra myśl. Zbudujemy sobie portal do nieba. Wow, ale ładny portal. I z tego co wiem, trzeba go zapalić. To użyjmy tego oto rzeczy. I oto rzeczy tego świństwa. Po co mi to? Nie działa, coś się zepsuło. Nie, wejdźmy do mojego domku. Zetnijmy sobie jakieś drzewka, że nie mam drzewek, to... No kurczę, nie mogę wyjść z domu. Super drzwi. Zetnijmy sobie drewno. Bo drewno nam się przyda, bo mamy takie bardzo dobre itemy, najlepsze w Minecrafcie mamy itemy, ale czasami się one niszczą, z tego co widać. One się niszczą szybko. Nie wiem czemu, coś się chyba zbagowało znowu. No wszystko mi się baguje z tego co widać. Cały Minecraft jest zbagowany na tej wersji. Nie wiem, co się dzieje w ogóle. Jakieś lagi mam. Neta chyba, nie wiem, <laughs> ale... Coś mi się laguje. Zbudujmy ładną kontynuację naszego domu jakby. Musimy więcej drewna wykopać. Spróbujmy nie łopatą, tylko kilofem kopać. Dobra, kilofem wykopmy. Kilof jest bardzo dobry. Dobra, kilofem akurat bardzo szybko się ścina te drzewo. Dobra, mamy drzewo. Zbudujmy sobie stojaki na zbroję. Jeden stojak, drugi stojak, trzeci stojak, czwarty stojak i piąty stojak. Przez tą chwilę chyba wam zaprezentowałem cały mój dzień w Minecrafcie. No, nic więcej nie robię, bo to są najważniejsze rzeczy. Może jeszcze zobaczyć dokładną recepturę na ten portal do nieba, bo użyłem najbardziej wartościowych bloków i chciałem podpalić jakimś czymś. Nie zadziałało. I teraz już jest po południu. Teraz jedyne co robię, to idę tu i się opalam. Leżę, się opalam na słoneczku, czasami przeglądam sobie moje bogactwo. A jak to mi się znudzi, to idę się położyć.
Na moim łożu muszę zamknąć drzwi i się idę położyć. I następnego dnia robię to samo. Dokładnie, tylko że z tymi wieszakami na zbroję coś robię, na przykład zdobywam zbroję. Ale nie wiem, zróbmy coś może jeszcze z tych diamentów. To znaczy popatrzmy sobie na razie przez to okno. Popatrzmy sobie przez to piękne okno, ale widoki. Jakbyście nie zauważyli, tu jest ściana, taka ładna ściana. I tu mamy okna. Ale to moim zdaniem każdy zauważy. Także dziękuję Wam za obejrzenie tego krótkiego filmiku. Trochę for fun, dobra, już bez żartów. To było mega for fun i bekę miałem z tego niesamowitą nagrywania tego. Cały czas się chichram. Beka niesamowita. Także dziękuję za obejrzenie filmiku i zapraszam do kolejnego. Trzymajcie się i dzisiaj może live'a nawet zrobię. Pa! I dawno filmu nie było. Niestety, smutno mi. Pa!